Napisać nazwę systematyczną opisanego izomeru mm, organicznego produktu, czyli tego związku izomeru. Więc mamy tak, węgiel, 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 C H trzy, tu mamy B R, prawda, w tym oryginalnym powiedzmy. No i tu jeszcze mamy C H trzy. Dobra. No to jedyny izomer, jaki może tworzyć, no to tu, tu lub tu może znajdować się brom, więc możemy swobodnie napisać w tym miejscu. No, skasujemy. I musimy nazwę systematyczną teraz sobie tutaj wybrać, tak? No dobra. No to co? Wybieramy najdłuższy łańcuch węglowy, czyli powiedzmy, że no, jakby nie mamy wyjścia, raczej musimy wybrać tak. Od tej strony jest, no powiedzmy najbliżej od tej strony do pierwszego podstawnika, który mamy tutaj, więc raz, dwa, trzy. Także związek nazwiemy sobie, sobie tu zmniejszę tylko.
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. Gry hazardowe, przez które można stracić głowę.
To będziemy mieli co? Jeden bromo. No to bromo, dwa metylo, tak, jeden bromo, dwa metylo, prop. Dobra, napisz równanie reakcji prowadzącej do otrzymania związku organicznego drugiego, czyli, yy, dobra, to sobie jeszcze raz machnę. I mamy, co tam, z czym to miało być? K O H etanol, ok. Etanol, ok. No to jak tutaj mamy etanol, to jest to eliminacja oczywiście jednego z wodorów i jednego z bromów. Raz, dwa, trzy. Czyli tutaj będziemy mieli.
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. Gry hazardowe, przez które można stracić głowę.
Dobra, i tutaj mamy głównego trzy, czyli tutaj musimy napisać, jak widzę, reakcję podstawiania wody do podwójnego wiązania.
Tu oczywiście wszędzie jest C H trzy. O. Mhm. Produkt główny C, zastosuj, dobrze, półstrukturalne wzory. No dobra, no to mamy reakcję addycji i reakcję e, eliminacji, a tutaj nam e, mówią, żebyśmy określili typ i tak dalej dla reakcji pierwszej. No to myślę, że bez problemu widać, że pierwsza reakcja to jest substytucja, doskonale na pewno znacie. No i to jest jedyna substytucja, e, którą tutaj mamy tego rodzaju, więc rodnikowa. Tak, patrzymy sobie na katalizator. Tutaj jedyna taka, powiedzmy, e, w tym zakresie. No dobra, no to trójka, no to jest reakcja oczywiście addycji. Jest to addycja jak najbardziej, czyli ta tutaj reakcja. No i ten związek nie ma żadnych wolnych par elektronowych na sobie, w związku z tym ma niedomiar elektronów, tak z definicji, więc jest elektrofilem, zatem elektrofilowa. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Było łatwo, szybko i prosto. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.
Co?